Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Forfit, a Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Forfit, a to kolejny odcinek ze Stumble Guys. Są nowe turnieje, których można dołączyć w każdej chwili. Kosztują one klejnoty, ale można też wygrać klejnoty. Więc za pierwsze miejsce jest 50 klejnotów, natomiast wpisowe to 20. To jest jedna, jedyna mapa nowa, która doszła w tej aktualizacji, czyli Legendary Block Dash. Bardzo fajna, mi się podoba, dużo nowych przeszkód, więc możemy zaczynać gierkę. Jeszcze tu już wyszukuję zawodników. Słuchajcie, pierwsze dwie rundy to są totalnie nudy. Kwestia tylko przetrwania, raczej nie jest to trudne dojść do trzeciej rundy. Zwłaszcza, że w pierwszych dwóch rundach raczej nie macie szans spotkać nowych przeszkód, więc tak naprawdę jesteście ograni. Nie jest totalnie problemem, więc zawsze wam się zwróci, przynajmniej zwrócą te klejnoty, na pewno nie będziecie stratni. No, może czasami jakiś wypadek przy pracy się wydarzy, ale wiadomo, no, każdemu się może zdarzyć. Natomiast trzecia runda, którą właśnie widzicie, no to tutaj już się zacznie dziać. Tutaj dość szybko się zaczną pojawiać nowe przeszkody. Dodać. Generalnie zastanawiałem się nad tym, co trzeba zrobić, żeby wygrać Block Dasha, jeżeli dojdzie do końca timera. I mam pewną teorię. Mianowicie, o, możecie w ogóle w komentarzach, czy tam jak sobie sprawdzicie, powiedzieć mi, czy to tak rzeczywiście działa. Bo generalnie taktyką jest to, że mniej więcej w tym miejscu jest sam środek planszy i chcecie się znaleźć w tym środku planszy w momencie, kiedy będzie 0. Kiedy będzie timer 0, w tym mniej więcej miejscu chcecie być. Właśnie wygraliśmy finał, więc kolejne 50 klejnocików dla mnie pada na moje koncicho. No i widzimy się za chwilę w kolejnym finale. Jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego finału, oczywiście odbieramy sobie tutaj nagrody, które dostajemy za wygrywanie, w ogóle za granie, za branie udziału. Mamy tutaj fajny footsteps, takie czaszeczki z kośćmi. Dodatkowo mamy fajny RIP Streamer. Całkiem ładnie to wygląda. No i mamy Dark Fire Fista, który też jest spoko skinkiem, zwłaszcza jeżeli dacie mu fioletowy kolor skóry albo czarny. Wtedy będzie bardzo fajnie wyglądać. I to jest nasz cel. Ta nagroda za 7950. Mamy 14 dni, więc myślę, że jeszcze spokojnie sobie poradzimy. Ja już startuję następną gierkę i widzimy się w finale.
Jezusiu, tylko tracę przez to klejnoty. W ogóle, jak często wam się od ostatniej aktualizacji zdarza, że się blokuje po prostu ekran pomiędzy rundami, jak już sobie gracze odpadają? Bo mi się to ostatnio tak często zdarza, że to jest masakra jakaś. Naprawdę. O, jest tragedia, więc musimy jeszcze raz zacząć. Jesteśmy 20 klejnotów w plecy, bo nam wywaliło tuż przed finałem tak naprawdę. Więc nawet nie dostaliśmy żadnych klejnotów. No i słuchajcie, mamy finał, możemy grać. O, coś mi się kliknęło, dobra, jest git, jest git. Mamy finał, możemy grać, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dwa razy w ogóle podczas grania mi wywaliło mi po prostu grę. Zablokowało się na ekranie jakby tym pomiędzy rundami, jak wywala tych graczy, którzy odpadli. I już dalej nie poleciało. Mam nadzieję, że bardzo szybko to naprawią, bo jest bardzo uporczywe, zwłaszcza jak będzie sytuacja, że yo, on to przeszedł, okej. Zwłaszcza jak będzie sytuacja, w której będzie na przykład jakiś turniej albo jakiś finał. Tuż przed finałem, wiecie, na przykład tak jak teraz, ja klejnoty muszę wydawać na to, żeby brać udział w tym turnieju. No i co w związku z tym, jeżeli ja po prostu będę tracił cały czas klejnoty przez to? To trochę słabo, nie? Swoją drogą, mam nowego skina i to jest chyba mój nowy ulubiony skinek. Powiedzcie mi, jak wam się podoba, czy wam też się on podoba w ogóle? Bo mi się bardzo podoba. Mój ulubiony i będzie chyba bardzo często grany. Nie! Aha. Okej, no dobra, odebraliśmy sobie czaszeczki. Nie będziemy ich używać. A, w ogóle to jest finał, okej. Dobra, mamy finał, słuchajcie. Kolejny. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. W ogóle nie zorientowałem się. Tak sobie pykam, pykam i nie zauważyłem, że to już jest finał. Jak zobaczycie, co się stało w poprzedniej grze, no coś mi się zbugował przycisk skoku i w związku z tym skoczyłem w lasery, po prostu. No nie ma to jak stracić sobie troszeczkę.
A, dobra, tak mogę wskoczyć. Dobra, nawet to jest lepsze. I wygranko. A może nagram jeszcze jedną rundkę? W sumie czemu nie? A ja mam dla was propozycję. Z racji tego, że mam kilka pomysłów na... W końcu mi wpadły do głowy jakieś pomysły na filmy ze Stumble Guysów. Tak żeby te granie nie było tylko i wyłącznie po prostu graniem, więc napiszcie w komentarzach wasz ulubiony skin i jedno na przykład wyzwanie jakieś. Możecie więcej, oczywiście. Wyzwania, które musiałbym zrobić podczas na przykład jednej gry. Czy to byłby właśnie blok w Block Dashu, czy w jakiejkolwiek innej mapie, czy na normalkach, czy na customach. A ja się będę starał te zadania robić, zebrać jakieś najfajniejsze. Więc liczę też na waszą kreatywność. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy się uda zrobić to, co bym chciał. Przy okazji wam o tym powiem, mianowicie planowane są również Fall Guysy ze względu na to, że Fall Guysy mają nowy sezon, są jakieś tam tryby map, które są niestandardowe, które mogą nawet gracze robić, więc w sumie myślę, że będę grał troszeczkę Fall Guysy. Przy okazji jakieś tam nagrody są do zdobycia w samej grze. O nie. Nie, dobra, nie wyszło. No nic, trudno, nie zawsze mi się uda. Tym razem gdzieś się odbiłem od kolców i niestety nie wyszło to tak, jakbym chciał. Przykro, szkoda. No ale cóż, zawsze to jakieś tam punkty turniejowe też otrzymam. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za uwagę. Oczywiście mam nadzieję, że zauważyliście, w międzyczasie gdzieś na ekranie pojawili się wspierający i ostatni subskrybenci. Ja wam bardzo za to dziękuję i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!
We in the sun. Okay, we in the sun. Hello, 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 hello. Nice to meet you, hello. Never been here before, but I feel like I'm home. Yeah.